Okay. Witamy serdecznie, jesteśmy na bazie numer jeden. Mamy do oczyszczania dzisiaj dwie osoby. Towarzyszy nam dzisiaj, jak i w następnym czasie nasza kakadua Woluka Dori. Musi się przyzwyczajać do, do nowego miejsca. Ma czternaście lat, nie fruwa, kocha ludzi i czuje się być człowiekiem. Także musimy ją znowu przekształcać na ptaka. <laughs> Dobrze. Zapraszamy. Ile wie viel cywilizacji?
dreizehn.
trzynaście cywilizacji przybyło przyglądać się oczyszczaniu człowieka. Komm, Dori, setz dich hier. Tak, będziesz tutaj teraz ze mnie. Dobrze, dobrze. I teraz ja czytam, kto przybędzie do oczyszczania z programu. Pierwsza, zapraszamy Adriana Agnieszka, hasło Leila. I następny jest Krzysztof Henryk, hasło Misiek. Zapraszamy. Pierwszą Simone przekazuje wizerunek na komputer tam i teraz wpisuję imiona. Simone?
Okay.
A D R
A D R I A N A mhm.
I A N A. Zweite. A G N
A G N I E S Z K A.
I E S Z K A.
Okay. Mhm. Das ist ein pink-gelber Planet.
Pink, żółta planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Und von uns, also das ist positiv, negativ, neutral.
Pozytywna, negatywna, neutralna.
Und von unserer Galaxis sind das siebzehn weiter.
siedemnaście, e, siedemnaście galaktyk oddziela tą planetę od Drogi Mlecznej i jest na bazie. Jest na stole kryształowym.
Okay. Der Kristalltisch, der ist fast schon die Hälfte geschwächt.
Zaczynaj. No mocno zniszczona ochrona planetarna spłynęła z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły czy po prawej stronie mózgu ściągnięty, aktywny.
Der ist aktiv. Der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy stwarza ten program. Chyba każdy ma już to.
Dann ist ein quadratischer Chip da.
Kwadratowy chip ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trój, trójkąt ściągnięty.
Der ist aktiv.
Jest aktywny.
Und das soll halt die Genetikfehler unterstützen.
No, podtrzymuje zmiany genetyczne.
Dann ist noch ein ovaler Chip da.
Owalny chip ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Akurat próbuje się włączać program.
Und der soll dann irgendwelche Ängste verursachen.
I stwarza stany lękowe.
Auf der anderen Seite ist ein sechseckiger Chip.
Sześciokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da.
Trójkąt ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Próbuje się włączać.
Und der, das soll dann Schmerzen verstärken.
No i wzmacnia Boleści ciała.
Dann ist noch ein ovaler Chip da, der ist nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty. Nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty. Nie jest aktywny.
<clears throat> Ja, das war's. Die Ohren sind frei.
Na uszach nie ma nic.
In der rechten Augenhöhle ist ein runder Chip.
Okrągły chip w prawym oczodole ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Mund ist frei.
Jama ustna nie ma nic.
Nacken, äh, zwischen den Wirbel liegt ein quadratischer Chip.
Kwadratowy chip na skarku ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Auf der linken Schulter liegt ein dreieckiger Chip.
Trójkąt z lewego ramienia ściągnięty.
Der schaltet immer wieder aus und an.
Włącza się i wyłącza.
Und das soll halt nur den Nacken-Schulterbereich verspannen.
No i zakwasza mięśnia na plecach w górnej części.
Jetzt hat er wieder so ein Handtuch hingelegt.
I Rafael założył chustę energetyczną. Ja jeszcze do kamery, momencik. To się Geräusch da? Nie, okej. Wszystko dobrze. Bo coś takiego było. Mój pies gryzie kość tutaj, jak wam przeszkadza, że coś chrupie. <laughs>
Bis vor zu den Finger ist nichts.
Na rękach nie ma nic.
Herz ist frei.
Na sercu nie ma nic.
Lunge ist frei.
Na, na płucach nie ma nic.
Auf der Leber liegt ein kleiner runder Chip.
Mały okrągły chip na e, wątrobie ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Im Magen liegt ein dreieckiger Chip.
Trój, trójkąt z wewnątrz, żołąd-, e, z wewnątrz żołądka ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Zaczął się wyłączać program.
Und das soll dann halt, wenn er aktiv ist, auf verschiedene Lebensmittel oder Medikamente reagieren.
No i robi wrażliwość na... E, ten program robi żołądek wrażliwy na różne produkty. E, także e, to znaczy się, że nie przyjmuje żołądek niektórych produktów. Ten program tak tam... Pszt, pszt.
<clears throat> Okay, die Nier, äh, die Gedärme sind frei.
Na jelitach nie ma nic.
Die Nieren sind auch frei.
Na nerkach nie ma nic.
Auf der Blase liegt ein runder Chip.
Okrągły chip z pęcherza ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Akurat zaczął się włączać.
Und das soll halt den Muskel schwächen.
I osłabia muskuł, y, który reguluje moczem.
Äh, Gebärmutter ist frei.
Na macicy nie ma nic.
In der linken Hüfte liegt ein dreieckiger Chip.
W lewym stawie biodrowym yy, welche? Rundę.
Link, dreieckiger.
Trójkąt ściągnięty.
Der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei.
Są na nogach.
Knie sind frei.
Do kolan nie ma nic.
Auf der rechten Fußsohle liegt noch ein ovaler Chip.
Owalny chip z prawej stopy ściągnięty.
Der schaltet sich mal wieder aus und an.
Program ruchomy ma, jak się włącza, stwarza bóle stóp.
Okay, Raphael schaut jetzt nochmal drüber, nimmt dieses Handtuch weg.
Rafael ściąga tą chustę energetyczną i przegląd dogłębny. Jeszcze raz. U nas się zwierzyniec zbiera dookoła.
Okay.
Nas tutaj
Er hat nichts mehr gefunden. Jetzt schauen wir nach der Aura.
nic nie znalazł. Wszystko pościągane. Teraz aura jest sprawdzana. To nasz młody kotek. Młodzież, mam pięć takich.
Okay. Die Aura ist gleich abgenutzt von außen und innen.
Aura jest zniszczona z obu stron. Złota energia odnawia całą aurę.
Okay, jetzt ist die Aura wieder komplett. Jetzt kriegt sie ihren Planetenschutz.
Aura już jest zrobiona. Planeta, ochrona planetarna. Dzisiaj miejscem Duziana. E, ochrona planetarna już owija. Ops, muszę poprawić siedzenie. Okay. Czekam.
Es ist jetzt grad noch da.
Usiadła na stole sobie.
Man merkt die Freude.
Szczęśliwa jest.
Jetzt steht sie auf, bedankt sich.
Zesła, że stoł i składa podziękowanie.
Jetzt verabschiedet sie sich und die Kopie kommt und sie ist wieder zurück.
Żegna się i kopia odbiera połączenie z ciałem fizycznym. Cieszymy się bardzo. Następna osoba wolna z programów. Następnego zapraszamy Krzysztof Henryk. Już wizerunek Sibony przekazuje. K R Z
K R Z
Y S Z Ja, gut.
Y S Z T O F mhm.
T O F Zweite H E
H E
N R
N R
Y K.
Y K. Okay, äh, das sind verschiedene Grüntöne dieser Planet.
E, zielona planeta się ukazała.
Da ist eine Zivilisation.
Jedna cywilizacja zamieszkuje.
Äh, der ist positiv neutral.
Pozytywna, neutralna planeta.
Und von unserer Galaxis sind das vierundzwanzig weiter.
dwadzieścia cztery galaktyk oddziela tą planetę od drogi mlecznej. Jest na stole kryształów. Zaczynaj.
Äh, der Kristalltisch ist circa ein Viertel geschwächt.
Jest podniszczona ochrona. Spłynęła już z tej istoty.
Auf der rechten Seite ist ein runder Chip.
Okrągły chip po prawej stronie mózgu ściągnięty.
Der probiert sich gerade anzuschalten.
Program zaczął się włączać.
Der hat wieder mit Stress und Problemen zu tun.
Stres i problemy tworzy ten program.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein ovaler Chip, <clears throat> der ist auch nicht aktiv.
Owalny chip ściągnięty, nie jest aktywny.
Ein dreieckiger Chip, der probiert sich gerade anzuschalten.
Trójkąt ściągnięty. Program zaczął się włączać
Und das soll dann halt die Genetikfehler unterstützen.
i e, podtrzymuje zmiany genetyczne.
Auf der anderen Seite ist ein achteckiger Chip, der ist nicht aktiv.
Ośmiokątny chip po lewej stronie mózgu ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ist ein dreieckiger Chip da, der ist auch nicht aktiv.
Trójkąt ściągnięty, nie jest aktywny.
Dann ein kleiner runder Chip, der probiert sich auch gerade anzuschalten und der soll halt dann Schmerzen verstärken.
Mały okrągły chip ściągnięty. Zaczął się program włączać. No i też wzmacnia boleści cielesne.
Dann ist noch ein kleiner ovaler Chip da, aber der ist auch nicht aktiv.
Mały owalny chip ściągnięty.
Ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
So, die Ohren sind frei, die Augen sind frei, auf dem Gaumen liegt ein dreieckiger Chip,
Na uszach nie ma nic. Na oczach nie ma nic. E, na podniebieniu trójkąt ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Zwischen den Wirbel liegt ein kleiner runder Chip, der ist auch nicht aktiv.
Mały okrągły chip z karku ściągnięty. Nie jest aktywny.
Schultern auf der rechten Seite ist ein quadratischer Chip, <clears throat> der schaltet sich immer wieder aus und an und das soll dann halt die Muskulatur am Rücken verspannen.
Kwadratowy chip z prawego ramienia ściągnięty. Program ruchomy ma. I zakwasza muskulaturę na plecach.
Bis runter zu den Fingern ist nichts.
Na rękach nie ma nic, są na organach.
Herz ist frei, Lunge ist frei, Leber ist frei, Magen ist frei, Gedärme sind frei.
Na sercu nie ma nic. Na płucach nie ma nic. Na wątrobie nie ma nic. Na żołądku nie ma nic. Na yy, jelitach nie ma nic.
Äh, auf der rechten Seite der Niere liegt noch ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z prawej nerki ściągnięty.
der ist nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Blase ist frei.
Na pęcherzu nie ma nic.
Auf der Prostata ist ein kleiner ovaler Chip,
Mały owalny chip z prostaty ściągnięty.
der ist aber auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Hoden sind frei.
Organy męskie nie ma nic.
In der rechten Hüfte liegt ein quadratischer Chip,
Kwadratowy chip z prawego e, biodra ściągnięty.
der ist aber nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Oberschenkel sind frei.
Są na nogach.
Auf der ähm, rechten Knie ist noch ein runder Chip,
Okrągły chip z prawego kolana ściągnięty.
der ist auch nicht aktiv.
Nie jest aktywny.
Bis runter zu den Fußzehen ist frei.
Do stóp zjechali, nie ma nic. Rafael teraz w powiększeniu robi przegląd jeszcze raz.
Okay, er hat nichts mehr gefunden. Jetzt schauen wir nach der Aura.
Wszystko pościągane. Teraz jest aura sprawdzana.
Die Aura ist mehr von innen angegriffen wie von außen.
No z zewnątrz aura jest zniszczona. Złota energia odnawia aurę.
Okay, jetzt macht er sie komplett. Jetzt ist sie komplett.
Zrobione.
Jetzt kriegt er seinen Planetenschutz.
I ochrona planetarna owija tą istotę. Czekamy teraz po ściągnięciu programu.
Er ist aufgesprungen, ja.
Zeskoczył ze stołu.
Man merkt die Freude, ja, ist fast schon übermütig.
Przeszczęśliwy jest.
<laughs> Vesius bringt ihn gerade ein bisschen runter.
Przecież tak jest szczęśliwy, że aż, aż tupie nogami, tak się cieszy.
Ja, Vesius beruhigt ihn halt gerade.
No weź już teraz z nim rozmawia, uspokaja, <laughs> żeby
Er bedankt sich, man merkt, dass er jetzt halt ruhiger ist.
emocje spłynęły. Jest, składa cały czas podziękowania i w tym i uspokaja się teraz.
Und jetzt verabschiedet er sich und die Kopie kommt natürlich auch wieder zurück.
Żegna się. Kopia odbiera i zjazd do ciała. Bardzo emocjonalna istota. <laughs> Bardzo się cieszymy. Kochani, do następnego. My musimy dalej. Chodź. Dori, Dori, idziemy wyłączać antenę, a ja potrzebuję lewej ręki. Namaste.